Dzień dobry, cześć i czołem. Na początku trochę przeprosimy, bo mieliśmy dwutygodniową przerwę, ale z racji tego, że uruchomiliśmy wielki, wielki projekt na kanale 5 sposobów na gdzie budujemy chatę. No i to nam trochę zabrało czasu, ale możecie zobaczyć efekty. Ale zmierzając do tego, żeby było prosto, wygodnie, smacznie, to sztabuś, gdzie ty pobiegłeś?
No do Action, no podobają wam się gadżety z Action, ale w Action są nie tylko gadżety, są też słodycze.
I co ciekawe, mam wrażenie, bo też często lubię tam zajrzeć, że z tygodnia na tydzień tych słodyczy jest więcej, ciekawsze, fajniejsze i takie, które chciałoby się spróbować.
Są takie stałe pozycje, które są forever and ever przez pół roku, ale są też takie, które ciągle się zmieniają.
No i będziemy dzisiaj wyciągać i ocenić, czy warto je kupić. Także test żarcia z Action uważamy za wystartowany.
No to będzie na słono najpierw. Bombay Mix Meat, czyli nie ostry.
Myślałem, że to zupka chińska w takim worku.
Tak, jak spojrzysz na to z odległości, to zupka chińska.
A jest to, kolego, mieszanka w stylu bombajskim łagodna. Mieszanka suszona makaronu, roślin strączkowych i orzeszków ziemnych o łagodnym...
W smaku.
Nie.
O łagodnym.
No nie, no nie wierzę. Patrz tu.
Nie dodrukowali?
O łagodnym, pikantnym smaku.
No łagodny, pikantny.
No nie! Jeszcze czegoś takiego nie widziałem.
Ale że to makaron jest. No przecież że to makaron jest.
Makaron, chrupki, orzeszki. Ale ślina leci.
Dobra, która to chrupka, który to makaron?
Co tu się dzieje?
Orzeszki wiem. To trzeba tak po prostu z garści.
O ja pierdolę. Dawaj cenę.
Bomba i mieszanka łagodna 250 gramów.
Mhm.
To za darmo jest. 4,49.
Ty chyba kpisz. Ma to lekką nutę indyjską. Ma to orzeszki słone. Ma to jakby paluszka. Ten suszony makaron jest zajebiście chrupiący. Jest idealnie słone. Ma fajny aromat. To jest lepszy od paluszków wszystkiego, co jadłem.
Ale to jest tanie.
W skali słonych przekąsek. Ocena.
Ja dam 8.
Ja dam 9. Zdecydowanie kupować i jeszcze cena jest niesamowita.
Kurde!
Czemu?
No bo znowu słone.
Chipsy i czytam.
Kettle, czyli czajnik.
Balsamic i vinegar. Uwielbiam.
No i to jest problem, bo ja uwielbiam też octowe.
Tak?
Jeżeli okaże się, że to są octowe niedobre, to nieważne jaka cena, to nie kupować.
Chipsy ziemniaczane z solą morską i octem balsamicznym z Modeny. Zapach na razie nie przekonuje do niczego.
Aha, nie czuję octu. Ocet ma zapach, to nie ma.
Tak. Mają skórkę. Jest ocet, ale stary chips. To są takie kraftowe chipsy. No, ale chodzi o to, że starość ubierają w kraftowość. Są tak grube, że haratają podniebienie, ale nie są kruche.
Ocet miesza się z olejem i ich walka jest po prostu żałosna w smaku.
Są turbo tłuste. Ale fajny jest taki aromacik, ten ocet daje nie kwaskowość, ale lekką nawet bym powiedział słodycz.
To ma być prawdziwy ocet, że twarz wykręci. 5,49, no to
Też dobra cena. Ocena 3, 4, 4.
3. O!
Co to jest?
O, to ja to chciałem zobaczyć, bo to jest Haribo, ale nie marshmallow, nie marshmallow, Haribo Shamallows.
Weź mi nie mów. Ja ci powiem, to wygląda, jakby w tym jakiś, nie wiem, dla dekarzy, kominiarzy sprzedawali jakieś rzeczy. Ogromne ptasie mleczko, ale jest marshmallow w środku.
Czyli po prostu marshmallow
Marshmallow w czekoladzie.
oblany czekoladą w kształcie ptasiego mleczka. Nawet to takie niemarkowe jest lepsze.
Ale ta czekolada jest pyszna, ptasie mleczko niemarkowe jest lepsze. To jest prawda. Ale to jest bardzo ciekawe dla fanów marshmallow.
Jak ktoś lubi pianki marshmallow, to to musi sobie kupić. To się zgadzam.
Musi.
To ja dam 8.
Ja daję 7, czyli jesteśmy blisko.
W sensie, czyli tak.
Czyli można kupić.
A po drugim zmieniłem zdanie, to 8, no.
Tak.
A tyle można kupić, nie wiesz ile kosztuje. 10,69.
Ja pierdzielę, no Action na każdej materii rozwala. Brain rot? Co to jest? Brain liquor?
Widzisz, jest jeden brain likier czerwony, a drugi jest, no nie czerwony, w sensie niebieski.
Rozumiem.
Czy różnią się tylko kolorem, czy smakiem też? Bo to jest jak orężady. Orężady masz w wielu kolorach, a każda może smakować tak samo.
Lej jedną, ja drugą. Dobra, uwaga.
O kurde. A mój zaczął buzować.
Uuu.
Ale ładny! Ale chemiczny ładny, ja lubię taki.
Ładny, chemiczny.
Ale taki pudrowy róż, taki troszkę wyblakły.
A ten... Uuu. Tak. Jak ten niebieski pachnie ładnie czystymi dłońmi. On pachnie jak czyste dłonie.
Ale patrz jak ten pachnie. Ten jest mocniejszy.
Ale ja... Niebieski pachnie jak takie odkażone i umyte dłonie. Orężada.
Orężada, gdzie, ale zamiast cukru dali jakiś fajny ten słodycz.
A ja jestem na tak.
A drugi owocowy bardziej.
I bardziej kwaśny. O, chyba bardziej...
Oba są dobre.
Oba są dobre.
Ale gdybym miał wybierać, to bym wybrał niebieski, bo lepiej wygląda po nalaniu.
A ja czerwony, bo jest bardziej kwaskowy.
A.
3, 4, 7.
7.
Można kupować. Siódemki można kupować, uznajemy, nie?
Tak. 2,59 za puszkę. To muszę drugi wyciągnąć, bo są dwa smaki.
High and fibrin. Batoniki zbożowe o smaku słonego karmelu z kawałkami masy karmelowej o smaku karmelu i masła, skropione polewą o smaku mlecznej czekolady.
No i ty miałeś proste.
No.
Batoniki zbożowe z kawałkami liofilizowanych malin skropione białą polewą. O, dałem radę.
Action, kocham cię. Ten baton ma 62 kalorie.
To czemu to jest super?
Jak chce mi się coś słodkiego, a jestem na diecie, to jem sobie 60 kalorii, to tyle, ile kurz człowieku z mojego biurka.
No, no ten ciemny fajny.
Ja nie lubię korni i myślałem, że to będzie jak korni.
Ale to jest taki ten puffy.
A ten jest jak preparowany ryż, jak trochę ciastko, jak trochę skórka od chleba, jak trochę baton. O cholera.
No, ten biały jest lepszy.
A ja wolę ciemny.
Ja tu czuję owocka.
Dobra, ocena dla batonów. Ja też je daję jako jeden, bo bardziej mi smakuje karmelowy, ale dwa są dobre. Ja daję 8 ostre i to będzie w mojej szafce.
Ja 8. 4,95. Nieważne jaki smak.
4,95. 5 sztuk batonów.
A to mogą być te takie tanie, niedobre. Ciastko biszkoptowe z nadzieniem o smaku śmietany.
Co to? Jest 5 takich individual portion.
Golden sponge, czyli złote ciasto gąbkowe.
Przypominam, że 6 zyla.
A już sprawdziłeś cenę, tak.
Tak.
Przecież to wygląda jak baranek wielkanocny.
Trochę tak.
Daj mu tu oczka, jakieś różki i macie baranka.
Ty, rzeczywiście.
Nadzienie o smaku śmietany.
Ale zobacz, odkroiłem tu. Jest tak częściowo.
Jak masz 3 lata, to możesz to zjeść, nie?
O Jezu, to smakuje jak mi się lubi się. Ale...
Nie jest złe, ale to są te ciasta takie nieraz gotowe w Biedronce, te takie tanie.
Tak. Dobra, ale to jest to, co myślicie, ale nie, że wykrzywiło nas.
Nie, bo nie czuć chemii. Ty wiesz, że tu jest chemia, ale jeśli mówisz, w sumie.
Mhm. No i to źle przetłumaczone. To nie jest nadzieja o smaku śmietany, to jest nadzienie śmietankowe. 3, 4, 3. <laughs>
Ja dam 5, bo to ciastko idzie w jedną stronę, w drugą stronę. Dla dzieci i dla ludzi bez zębów to idealne. Golden Oreo, ale z 3 gwiazdkami.
Otwieraj, ja szukam ceny. Ty nie jest jakieś małe?
O, ciastka z nadzieniem o smaku waniliowym. A to wygląda jak zwykłe markizy teraz.
Tak. I smakuje jak zwykłe markizy. Ale ma chrupkość prawdziwego Oreo.
Ale nie skapnąłbym się to Oreo, po prostu.
Nie.
Markiza hit.
PRL-owskie markizy, no.
Ale w ostatniej nucie wchodzi ten cukier taki, to zwykłe.
Mhm.
Tak jakby po prostu ktoś produkował te ciasteczka i nagle Oreo się zgłosiło, że chce po prostu tylko swój nadruk. Oni powiedzieli, dobra, to nie zmieniamy składu, to nie zmieniajcie.
A nie masz wrażenia, że jest tak słodkie, że aż bolą dziury w zębach?
No to mówię, na końcu już wchodzi ten cukier.
Ja nie lubię Oreo, więc ja nie kupię. Dam temu 4, bo nie lubię Oreo.
Ja dam 3, bo jednak po Oreo się spodziewałem więcej, nie?
Mhm.
I teraz będzie coś słonego. A tutaj, kochani, mamy salsa crisps. Crisps. <laughs> Crisps. Ciastka o pikantnym smaku. Koniec informacji.
Z chili, pieprzem, cebulą i kolendrą, panie Sebastianie.
O, ale bardzo mi się podoba opakowanie. Takie... Ja wiem, że to takie stereotypowe jest, ale takie prawdziwe meksykańskie.
Tak, no. Ale jest, no jest. Stereotypowe, ale meksykańskie.
A jak miskę. Uuu, panie! Czujesz moc po wąchaniu.
Ale peperu.
O, czy to jest ostre?
No.
A.
Dla ciebie nie, dla mnie max.
Ale dobre.
Ale czuć zioła, to jest niesamowite.
Ale nie są zachrupiące. Ale wy dziady jesteście dobre. Ze wszystkich przekąsek, które byłyby na stole na imprezie, to by pierwsze zeszły.
Ale dobra. Jak ci, Kuba, smakuje? Nie są za mocne? A słyszałeś cenę? Bo mówiłem.
Nie, nie mówiłeś.
Mówiłem.
To nie wiem.
4,49.
O, w mordę jak tanio.
150 gramów. Idealny czas, żeby zawołać Krzysztofa, bo jest to ostre.
Tak, dodajmy ocenę jeszcze. 9.
Dla mnie jest za ostre, dam 8. Rewelacyjny produkt. Z racji tego, że opowiedzieliśmy, robimy ciebie testerem turbo, nie tylko medium.
Tak? Dziękuję.
Dostajesz, jesz, opinia, jedno zdanie, ocena.
Dziękuję. To zaczynam, tak?
Tak.
Od czego, panowie?
No tak jak my, nie?
Suszony makaron, orzeszki.
Trochę jak robaki.
Dobra, to wcinaj. I pomyśl, że masz piwo pod ręką.
Zwizualizuj sobie to piwo.
Co ci?
Do sushi, wasabi.
Nie zrozumiałem.
Takie, wiecie co? Jak karma dla chomika.
Karmisz chomika wasabi?
<laughs> Chrzanu posmak.
Jak wasabi?
Królikowi, chomikowi bym dał, sobie nie.
O,
No, smakuje to jak mieszanka studencka, tylko studencka mieszanka, ale nie orzechów, tylko przysmaków, łakułyków. Dobra, <laughs> dawajcie dalej.
Łakołyki.
Dobra, 5 to jest takie neutralne. 5.
Następne.
Czym pachną?
Pudełkiem. <laughs> Pustym pudełkiem. Wiecie, ma taki specyficzny karton, ma taki zapach. O!
Spodziewałem się, no.
Sól rozsypana z octem winogronowym. Mhm.
Balsamicznym.
O, ciekawe, ale nie wiem, czy za dużo, czy bym się nie zasolił. Jakbym, wiesz, czuję się jak na takim zasolonym mocno morzu. 6,5?
O, twoja łaska nie za granicą. Haribo. Znasz te Haribo?
Nie. Czekoladowe Haribo? <clears throat> Ej, pierwszy raz w życiu widzę.
Coś nowego stworzyli, no, coś nowego.
Ej, jak te, ptasie mleczko. Tylko że big wersja.
Tak, a...
No, na razie mózg nie ogarnia, co?
No. Bo zawsze pytał...
Nie tego się człowiek spodziewa. To jest tak zakorzenione w nas, że nie wiesz, co się dzieje.
No. Ptasie mleczko marshmallow. To jest taki ptasie mleczko fit marshmallow.
Gdzie to jest fit?
To jest przeciwieństwo
No fit, że są razem, że wiesz, to jest jakaś współpraca.
A, ten raper, co ze wszystkimi śpiewa.
Aaaa! Tak, tak.
<laughs> Tak.
Że feat.
No.
Ocena i czy byś kupił?
Ej, super. Mhm. Na pewno. A spróbowanie super. Dla mnie ósemeczka.
Ósemeczka, bardzo dobrze. Teraz mam te dwa batony i od razu ci powiem.
70 kalorii to będzie smaczne.
Super, super, że 63 kalorie.
<laughs> Ale te to patrzcie, jak te krążki styropianowe.
Cebulowe?
Nie, takie ryżowe kółka.
No.
<laughs> Nie, no, a tu alkoholem.
Tak.
Wow. Dobre.
Pycha.
Mhm.
A to są już takie, wiesz, no fitowe, nie?
Odchudzony baton, a dobre.
Fitowe.
Mhm. Obywa obe.
Super, nie?
Smakuje mi, ósemeczka mocna. Jakaś chemia, jakbym szampon jakiś, jakbym się...
A nie jak czyste ręce?
<laughs> No, po mydle, tak! <laughs> Tak! O, dobre!
<laughs> Ta mina! Ej, on powinien być w reklamie Coca-Coli. Ale dobre!
Ale wchodzi, ale dobre!
Taki wykrzywiony.
Ej, wiecie, ale fajna nuta uderza, takie, wiecie, jak...
Cieszymy się, że tu jesteś, bo ktoś pięknie napisał, że Krzysiu to jest dziecko zaklęte w ciele dużego chłopa. I tak trochę jest, jak widzę.
No, może być.
Ja czuję, musisz z nami zostać do końca. Ja czuję, jaką ty masz radość z tego jedzenia.
Ja wam powiem, to jest płynna guma szok.
Tak?
<laughs> Dobre!
<laughs>
<laughs> Jak mam wykrzywić mordkę, fajnie. To jest 9.
Druga wersja.
Wersja dla kobiet. Ta była niebieska, mężczyzna, a ta... Tutaj już widać delikatniejsze, słodsze nuty, czyli musi być kobiece. No delikatniej, no to jest po prostu oranżada. Tu już we mnie takiej emocji nie wzbudza to. Dziewiątkę ma u mnie niebieski, a 8 ma czerwony.
No i pięknie. Lubisz?
Dobra, jak powiedziałem. <laughs>
<laughs>
Brzmi, jakbyś uwielbiał.
Nie.
<laughs> O, nawet ma zapach.
Pokochasz.
To jest babeczka. Taka babeczka wyciągnięta od babci. Ona już trochę leżała. Babcia...
Babcia leżała?
Nie, <laughs> babcia... Słuchajcie, babcia zawsze od serduszka daje, ale ona nie wie, ile to tam leży i ona to wystawia i ty to zjesz, bo wypada, zapijesz herbatą, żeby zabić smak i jest okej.
Bardzo miłym jesteś wnukiem. Ocena.
<coughs> Nie, to 3.
No. Porządnie kilka, żebyś czuł i...
Nie kupione. O, tutaj będzie płacz, coś czuję.
Tak.
Ojej, już przeprawa mi nie leży nawet. O Jezu, nie. Ale parzy.
Mhm.
Dobrze, że jedną stroną gryzę, tylko lewa mnie parzy.
Mhm.
Aaaa!
Mhm.
Nie smakuje mi przyprawa.
Dobra, dawaj, wcinaj. Albinosa.
Ja jestem sceptyczny do tych Oreo, no ale zapach ma spoko.
No ale znasz smak oryginalnego Oreo. No to jak jest oryginalny, to teraz nazywam złotym.
Czuję się, jakby środek tylko zostawili.
Mhm, trochę tak, no.
Z czarnych Oreo to tylko środek.
Jeden cukier, nie?
No, jeszcze z 3 bym zjadł.
A jaką byś dał cenę?
8. Sztabuś? Słyszałem, że coś jeszcze masz. Uuu.
O nie, nie o tym myślałem, ale jeszcze lepiej!
Ej! Ale to będzie dobre.
Stary, czy to ma jakieś procenty?
No mam nadzieję.
<laughs> Produkt zawiera alkohol, około 0,5%, niedobry dla dzieci.
<laughs>
O Jezu, jaka dobra czekolada. O kurwa.
Ojej.
Bardzo delikatna czekolada.
Jakby cienkie merci. Jaka dobra czekolada.
Ale wiesz co? Jedna z najlepszych, jakie jadłem.
Pływa się w ustach. No, naprawdę.
Tak. Jakościowy produkt, nie?
A ile kosztuje? 6,69.
Oceny na palcach, panowie. 3, 4, 9, 10, 10.
10, bo to jest...
No,
No.
To jest czekolada dla dorosłych po prostu, no.
jest taka... Tak, naprawdę dawno, dawno mnie nie zaskoczyła taka czekolada. To jest taka...
A czekolad jest z nadzieniem w piździu.
No, nie.
No nie, to na pewno nie czekolada.
Grzebie. O nie.
O nie.
O, to, ale ordynarne, nie?
Ja bardzo...
Ale no.
Ale ordynuj.
Ale wyrośliśmy z tego.
Tu widzę na obrazku chemia. O, ale inaczej wyglądają, ty.
O! A, one są...
Ty, a bo ja myślę, bo to nie są pączki.
To są babeczki. No, to nie są pączki.
Ale wyglądają jak pączki.
Tak.
Tak, ale pachnie truskawa mocno uderza.
O Jezu, jaka chemia. Ty, to jest co nadzienie?
Patrz. Ale na obrazku powinno być różowe.
Jest, no. To jest po prostu biszkopt z chemią truskawkową. Ale ordynus.
To jest taki amerykański typowo słodycz, ale ma coś takiego uzależniającego, że mi smakuje.
Dobra, ocena na palcach, panowie. 3, 4. Ja 4. Ty masz 5?
A ja mam 6.
O!
Kyoto Style Mix Mild. Mild, czyli nieostre.
To jest jak jakiś karate style.
150 gramów, 4,95. I to jest mieszanka krakersów ryżowych.
Ale to jest...
O! To widać, że japońskie.
Krakersów ryżowych?
Niska zawartość tłuszczu.
Ej! Jak warzywa na parze!
Wow! Pokaż mu! No,
Jak
No
no.
warzywa!
kurde, jak fajnie.
Miks warzyw w torebce lodowej.
No ale aż się nie chce przysypywać tego, no.
Ej, dobre!
Ale świeci się jakby lakierowane.
Jedno jest pewna. Pierwszy raz jem w życiu coś takiego.
No, ja też.
Nie dlatego, że to ma jakieś złożone smaki, tylko formę. To jest taka ryżowa wydmuszka zalana. To jest fajniejsze niż standardowe precelki wysypać, jak masz gości pod piwko.
Mhm.
Oj, tak.
Nawet nie będą wiedzieli, co to jest. Będą pytają.
Zdecydowanie, no.
Aha. Smakowo To mnie nie rozwaliło.
Okej.
Wolę jeść to, ale wygląd, klimat tego czegoś bardzo doceniam w tym.
No.
Ja daję 9.
Ja też daję 9.
Wow! Ja 8.
Aha. Jeżeli mielibyście kupić 3 produkty do domu, które kupicie?
Okej. Numer 1, ja mówię, to. To jest podstawa. To sam kupię.
To jest czekolada.
Polecam, nawet serio wam polecam. Następny produkt to będzie ten
To na razie wszystko w czekoladzie.
i to. Niebieskie.
Ja produkt numer 1, czekolada, dla mnie rozwaliła. Produkt numer 2, będę miał te batony w chacie.
O, zapomniałem o tym.
Ze względu na makrosy i tak dalej. Produkt numer 3, będę to miał na imprezach. Do planszóweczki coś, nie brudzi łap, nie ma tłuszczu.
Tak, to moim pewien.
Numer 3 albo i 4, jeszcze to chciałbym też mieć. Napój też mi wszedł, więc naprawdę jestem... O Jezu, i to ostro, o Jezu! Ale dobra, te 3. Rzekło się, słowo 3.
1, 2, 3.
Wow.
Tak bym to kupił.
Super.
Mhm.
No.
I tuż za nimi już prawie dotyka numeru 3 Haribo. To jest nowe.
Bardzo duży plus Action. Nie bójcie się tych fajnych rzeczy, przynajmniej tych.
No.
I wiemy, że te Haribo wyglądają ordynarnie, ale są naprawdę dobre.
Tak, ale są dobre.
Tak.
Mózg nie zgadza się z tym, co jest.
Kochani, jak znaleźliście jeden produkt dla siebie, to zostawcie nam łapkę w górę i napiszcie komentarz, do jakiego mamy iść sklepu. Sprawdźcie też, czy macie wciśnięty przycisk subskrybuj, bo najzwyczajniej w świecie robicie nam turbo radochę. A wy oglądajcie kolejny odcinek, bo on już jest wkrótce.